I zależało nam trochę na tym, żeby pokazać nie tylko tej Warszawce przez dwa f, jak wygląda praca, jak wyglądają miejsca pracy, jak wyglądają relacje w pracy, jak wygląda rekrutacja. Wiesz, to często jest tak, że to są rzeczy, o których my nie mamy pojęcia. To znaczy powiedzieliśmy sobie, hej, chcemy i zachęcamy ludzi do wychodzenia ze swoich baniek. No więc jeżeli zachęcamy ich do wychodzenia ze swoich baniek, to my sami też musimy trochę wyjść z bańki i zapytać, jak wygląda to. No gadaliśmy z tobą, więc możemy zapytać, jak wygląda w WeWorku i jak wygląda w takim miejscu, które jest, wiesz, top tier, ale zapytaliśmy też, jak wygląda w mniejszych miastach, jak wygląda w mniejszych ośrodkach, jak to jest, jak nie jest tak kolorowo i ta mikstura dla mnie jest szalenie ciekawa.
Faktycznie śledzę także wasz podcast i oglądałam także odcinek na temat komunikacji tej publicznej i dojeździe do pracy. Ja sama będę tą babcią, która swoim wnukom będzie odpowiadać, a wnusie ja to 30 kilometrów dojeżdżałam do liceum, musiałam wstawać o 5:30, żeby na 6:30 wsiąść ten autobus. Jestem bardzo ciekawa, bo zakładam, że głównymi odbiorcami są rzeczywiście ci miastowi. Jaki był odzew na ten konkretny odcinek? Bo myślę, że dla warszawiaków czy mieszkańców większych miast to mogło być trochę szokujące. W XXI wieku.
To dla nas było szokujące.